Na oddział przychodzą lekko pijane koleżanki.
Ja nie chcę tu być.
17-letnia Ania Szymczuk przewróciła się w łazience i uderzyła głową o umywalkę.
Gadasz, masz cały łeb rozwalony.
Znalazła ją na podłodze jej starsza koleżanka, która namówiła nastolatkę na zorganizowanie imprezy
Dla ciebie jak najlepiej.
Zatrzymają, to mój ojciec na pewno dowie się, że
dla niej i jej znajomych. Starsza koleżanka wykorzystuje fakt, że ojciec nastolatki dużo pracuje i daje jej spore kieszonkowe. Teraz okłamała ją, że są winne pieniądze za zepsutą umywalkę, które chce zatrzymać dla siebie.
Dziękuję. Źrenice reagują prawidłowo, ale ja wyczułem alkohol od ciebie.
Nie, skąd?
Posłuchaj, albo dzwonisz po ojca, albo ja dzwonię po policję, oni ustalą twoją tożsamość i oni zawiadomią twojego tatę. To jak wolisz?
Policję?
No.
Nie, wtedy to dopiero ojciec mnie zabije.
Jak mu powiesz o imprezkach, to będziesz mogła się z nim pożegnać na dłuższy czas.
Beata, a może po prostu lepiej się przyznać?
No i co? I wtedy odetniecie od kasy?
No, może tak być, że mi zablokuje kieszonkowe.
Do szpitala przyjeżdża zaniepokojony ojciec nastolatki, która pod wpływem alkoholu przewróciła się i rozbiła głowę o umywalkę.
Tak, to nasza sąsiadka Beata, kojarzysz?
Mężczyzna dostał awans i całkowicie poświęcił się pracy, chcąc zapewnić córce spokojną przyszłość.
Testy na maturę z matematyki. No i kiedy szliśmy robić kolację, jej kot na mnie wskoczył, ja się ogromnie przestraszyłam, wpadłam do tyłu.
Nie dostrzega jednak, że przez to ją zaniedbuje.
Tylko najgorsze jest to, że stłukła przy tym taką mega cenną wazę.
A to było u ciebie? Chyba nie mieliśmy jeszcze okazji się poznać.
A ja mieszkam w klatce obok, tylko moi rodzice prosili, żeby pan im zwrócił pieniądze za tą wazę.
Tymczasem dr Michał Morawski chce mu uświadomić, że z dziewczyną jest poważny problem, bo w tak młodym wieku sięga po alkohol.
Panie doktorze, co jest mojej córce?
Proszę pana, no po prostu jest nietrzeźwa, jak pan wie, w tym stanie nie trudno o wypadek.
Jak to nie trzeźwa? Przecież ona nie miała nigdy takich wybryków. Dobrze się uczyła, nie sprawiała kłopotów.
Pan co, no może ma jakieś problemy, może wpadła w złe towarzystwo, no przecież jest nastolatką, prawda?
Moim zdaniem powinniśmy wyjechać na wakacje. Sprawa z twoim upadkiem lekko ucichnie, my się dobrze zabawimy, no a twój ojciec przynajmniej dostanie nauczkę.
No, wiesz co, ale przecież tyle mu z portfela nie podkradnę.
No to weź mu kartę. Ale z tej Anki frajerka, czy ona serio sądzi, że chce się zadawać z taką k***ą jak ona? Dobrze, że ma bogatego tatuśka i dostęp prawie do nieograniczonej kasy. Jak tylko te wakacje wypalą, od razu się z nią rozdzielam i będę bawić się sama.
O, dzień dobry.
Sąsiadka chce odwrócić uwagę jej ojca, żeby ten nie
A gdzie jest Ania?
Wie pan co, właśnie też się zastanawiam, bo ona poszła do toalety.
zauważył kradzieży.
Mogłabym z panem porozmawiać na osobności?
Słucham, o co chodzi?
No bo strasznie się o nią martwię. Co panu powiedział lekarz? Nic jej nie będzie?
Nie no, rozmawiałem właśnie z lekarzem. Powiedział, że jeszcze parę dni musi Ania zostać w szpitalu, ale mam nadzieję, że szybko do siebie wróci.
No to dobrze, bo po prostu mega się o nią martwię, ta cała sytuacja, to wszystko jest takie stresujące, ale dobrze, dobrze, że w sumie nic jej nie będzie. Udało się. Wreszcie mamy dostęp do nieograniczonej kasy. Jednak opłacało się troszeczkę pomęczyć i poudawać przyjaciółkę tej frajerki. Od razu sobie kupimy nowe stroje kąpielowe.
Wiesz, a może już dosyć. I tak wydaliśmy kupę kasy.
Przestań, twój ojciec jest ci to winien. Zdajmy, że ten fajny jest na przykład.
To nie jest fajne.
Ten? Co masz coś powiedzieć?
Ania, co ty robisz?
Ja? Nic.
Nie kłam, właśnie dostałem SMS-a z banku. Wydałaś 8000 złotych. Bardzo się na tobie zawiodłem.
Miałyśmy ochotę wyjechać, no to kupiłam nam fajny wyjazd na Majorkę.
Nie widzisz, że ta dziewczyna cię wykorzystuje? Jej zależy tylko na pieniądzach.
Ania, nie słuchaj go, to nieprawda. Dobrze wiesz, że to nie jest prawda.
Wiesz co? Mam tego wszystkiego dosyć. Bierz sobie te twoje pieniądze, nie potrzebuję ich, rozumiesz? Wyjedziemy z Beatą, choćby pod namioty i bez grosza. Nie potrzebujemy cię.
Wszystko fajnie, ale z tymi namiotami to chyba jakiś żart. Anka chyba śni, że pojadę z nią na tak badziewny wyjazd. Jak nie będzie high life'u, to nawet nie zamierzam się z nią męczyć. Jak nie masz kasy, to nie będę się z tobą bujać za frajer. Co innego jak stawiasz mega wyjazd, ale tak nie mam zamiaru ci znosić.
Ale ja myślałam, że my jesteśmy przyjaciółkami.
Znosiłam ciebie tylko dlatego, bo mi wszystko kupowałaś. Ale jak tak, ja spadam.
Beata, czekaj, nie zostawiaj mnie.
Radź sobie sama.
Słabo mi się robi, ale mówiłaś, że ja zawsze będę mogła na ciebie liczyć.
No cóż, kłamałam. Doktorze!
Pacjentka z urazem czaszki, która nagle zasłabła, została skierowana na operację w trybie pilnym.
Wcisnąć moje dłonie. Mocno. I to samo. Wciskamy mocno, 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 mocno.
Lekarze zatamowali krwawienie śródczaszkowe.
Okej, dobra.
Po 2 dobach śpiączki farmakologicznej została wybudzona i przeniesiona na oddział neurologiczny.
I już w trakcie badania.
Od tygodnia przechodzi rehabilitację i jest tu pod stałą obserwacją.
Chciałam cię bardzo przeprosić za tą całą sytuację. Od początku miałeś rację co do Beaty. Przepraszam, że ci nie wierzyłam, że jest taka fałszywa. Strasznie się zawiodłam na Beacie. Zależało jej tylko na kasie. Ale przynajmniej dzięki tej całej sytuacji teraz wiem, że mogę rozmawiać spokojnie z tatą, a przede wszystkim wiem, kto tak naprawdę się dla mnie liczy.